Gdzie?
No co, święta w domu?
U Adama. Adam nas zabiera. Babka też.
Sentymentu.
Radio przyjdzie. Czy u babci był?
Daj 100 zł, już nie ma sentymentu.
Czy Janki Niny bratowej.
Macie pozdrowienia. Od Izy.
Mm.
Od Izia Pati.
Idzie. No idzie, idzie. Ta co paczki wysyłała.
Gdzie mieszkasz na nowym mieszkaniu teraz? No kurwa, gdzie mam ci podać dokładny adres, numer domu, kurwa? Ty kobieto, ogarnij się, to zapytania w ogóle zadajesz. Gdzie ty mieszkasz? Jak to napisała? Czekaj. Gdzie ty mieszkasz na nowym mieszkaniu teraz ty?
To
No kurwa, co was to obchodzi, gdzie, co i jak? Kurwa, ja pierdolę. Ważne, że kurwa gdzieś mieszkam albo coś, kurwa, nie się pytacie gdzie, co i jak. No ja nie rozumiem takich pytań, te.
w dupie. Tak jest w dupie.
No właśnie.